Siemanko, siemanko widzowie. Dzisiaj <clears throat> wchodzę do sklepu i widzę Larry i Lori w sklepie. No to oczywiście nie kupię, bo za sześć dni mogę go kupić, ich kupić za gemy. No więc na początek filmu mam Star Dropa do otworzenia, więc otwieram. Aj, rzadki. Dobra, przynajmniej przyda mi się do ulepszenia. Dobra, teraz wezmę ich, wypróbuję. I sobie kupię za sześć dni. No i wypróbuję. Najpierw arena. No jak widzicie, on tutaj może rzucać. To jest nawet fajne. Ja już sobie go testowałem. Dobra, i on tutaj ma właśnie tego brata Loriego. No i on właśnie tak strzela. Ja sobie gadżet kupię do niego. Jak już go będę miał. Znaczy do nich, jak będę ich miał, że ja będę mógł strzelać tak jak Lori, a on będzie mógł rzucać tak jak ja. Bo jest taki gadżet. No i ja sobie właśnie ten gadżet kupię. Dobra, więc przetestowany. On zadaje po... Tutaj zaraz sprawdzę. osiemdziesiąt, osiemset czterdzieści razy dwa. No. A Lori zadaje za jednym strzałem dziewięćset. No to git. Dobra, no i teraz mecz treningowy. Raz. Boty. A git. Ło, zab- zabili mnie. A idę tam. Aj. O Boże. Dobra, idę. A. Dobra.
Tata. Dobra, boty trzeba zabić. Tak.
Dobra.
To cicho. Dobra, nagrywam.
Marta, obiad ci ogrzać?
Dobra. Wygra... Wy... Dobra, wygrana.
Ogrzej to szybko zjedz.
No i widzowie, mm, zagrałem sobie gierkę, przetestowałem Lariego i Loriego. No i oczywiście zapraszam was do naszego klanu w Brawl Stars, Gang Papagona. Ma taki opis jak coś. No i możecie tutaj szukać, jak będzie Oleander i Kinderek, no to dołączajcie. No i oczywiście jeszcze jedna rzecz, na którą chciałbym was zaprosić. A więc zapraszam was na nasz nowy serwer Gang Papagona. Nazywa się tak samo jak klan w Brawl Starsie. Tutaj macie kanały, żeby zobaczyć, czy to na pewno ten serwer. Chociaż wątpię, że ktoś inny, jakiś inny serwer się tak nazywa. No więc zapraszam was. I nie chcę wam już przynudzać, więc zostawcie tylko łapkę w górę i suba z dzwonem na kanale, bo ponad osiemdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Nara.